Mówimy tutaj na ten moment o opłacie paliwowej rzędu dwudziestu pięciu groszy w litrze paliwa, więc to nie jest tak mało. To jest tak naprawdę praktycznie pięć procent wzrostu ceny przy obecnych cenach detalicznych, więc jest to zmiana odczuwalna dla konsumenta. Tak naprawdę, biorąc pod uwagę, jaki jest charakter tej, tej opłaty, no to można powiedzieć, że, że jest to nowy podatek, który jest nakładany na społeczeństwo. Tak należy to interpretować. Paliwa są o tyle wdzięcznym z punktu widzenia państwa elementem czy, czy, czy dobrem do opodatkowania, dlatego że tak naprawdę trudno jest od tego opodatkowania uciec. Tutaj zasady są bardzo proste, więc nie ma komplikacji, na przykład jak, jak w przypadku podatku V A T, że gdzie trzeba coś odliczać, rozliczać. Tutaj po prostu od, od litra paliwa jest, jest określona stawka. Trudno od tego, trudno te, te paliwa czymś innym zastąpić, przynajmniej nam jako konsumentom. Mamy samochód i, i go tankujemy, tak? I jakby tak zwana elastyczność naszego popytu na, na paliwa jest bardzo, bardzo niewielka. Czy cena jest taka, czy cena jest mniejsza, niższa, wyższa. Z reguły nie, na tej podstawie nie decydujemy, czy gdzieś pojedziemy, prawda? Więc tutaj z punktu widzenia państwa jest to jest o tyle to wdzięczne, że mo-, można podnieść cenę podatkiem, a i tak taka konsumpcja paliw znacznie nie spadnie, czyli ten podatek przyniesie ten fiskalny efekt. No, wiadomo, że wyższe ceny paliw mają szereg reperkusji dla gospodarki. No, najprostszym jest wyższa inflacja. Wpływa to bezpośrednio, bo paliwa są w naszym koszyku konsumpcyjnym, ale też pośrednio. No, w zasadzie te paliwa są niemalże w każdym komponencie inflacji, um, dlatego że e, no, wpływają na różnego rodzaju koszty, nie tylko koszty transportu, ale koszty mm, energii e, bezpośrednio, pośrednio, także no, to się niejako rozlewa na całą gospodarkę i ta inflacja z tego tytułu będzie wyższa, nasze odczuwalne dochody będą niższe, no bo jeśli wydamy więcej na stacji, to będziemy mieć mniej pieniędzy do wydania w innych miejscach, więc to są takie najbardziej e, bezpośrednie konsekwencje takiej, e, takiego podatku. E, W dalszej kolejności należy wymienić też e, pewien spadek konkurencyjności polskiego przemysłu na, i wewnętrznie względem importu i, i, i na innych rynkach, no bo wiadomo, że, że to oznacza też wyższe koszty dla um, przedsiębiorstw, więc, więc jest szereg e, negatywnych aspektów, jak to w przypadku każdego w zasadzie podatku. Porównując to, ten podatek do, do innych podatków, można powiedzieć, że on na ten moment, gdzie inflacja jest niska, dochody gospodarstw domowych rosną szybko, ceny ropy na rynkach światowych są niskie, że on prawdopodobnie zostanie w miarę łatwo przetrawiony przez gospodarkę. Tak, nigdy nie jest nic dobrego, jeśli mamy nowe, wyższe podatki, ale, ale powiedzmy sobie, prawdopodobnie on narobi mniej szkód niż w dłuższym terminie narobiłyby podatki na przykład dochodowe wyższe niż mamy i obecnie, bo, bo w Polsce mamy niski odsetek pracujących osób w populacji, więc jakby nie, jakby uderzanie dodatkowo w tą stronę podażową jest, jest bardzo niewskazane, więc jakby tutaj prawdopodobnie po tej stronie konsumpcyjnej gospodarka sobie poradzi z tym lepiej. Oczywiście też trzeba pamiętać o tym, czy, że mm, zawsze jest to wybór pomiędzy e, tym, czy chcemy mieć wyższe podatki i wyższe wydatki, e, czy niższe podatki i niższe wydatki. No prawdopodobnie gdyby nie szereg transferów, zmian w transferach socjalnych, program pięćset plus, obniżenie wieku emerytalnego, to prawdopodobnie mielibyśmy te środki gdzie indziej, nie trzeba byłoby wprowadzać nowego podatku. Także tutaj trzeba też pamiętać o tym, że zawsze jest to wybór, tak? Jeśli chcemy mieć wyższe wydatki, no to no prawdopodobnie będziemy musieli je czymś sfinansować. Długo, dużo się mówiło o tym, że gdzieś wzrost podatków jest w związku z tym nieunikniony, no i widać, że to jest taka pierwsza, poważniejsza próba podniesienia podatków pod nazwą po prostu opłaty paliwowej.